Kurczę, żebym wiedział, że tu takie remonty, to bym inną drogę może wybrał. Cześć YouTube, kolejny raz D J Marek z Diodus Events. Jedziemy dzisiaj do Zbąszynia. W samym Zbąszyniu mieliśmy okazję grać wiele razy, ale dzisiaj nowe miejsce. Byliśmy wiele razy w Senatorze, wiele razy w Czwórce, raz chyba u Bociana, wiele razy pod Akacjami. Nie wiem, co jeszcze jest w Zbąszyniu. W każdym razie teraz jedziemy do restauracji Kłos. Jest to nowe miejsce, bo tam nie graliśmy jeszcze nigdy. Także za chwilę będę na miejscu, no jadę trochę wolniej, bo tutaj jest ograniczenie prędkości, bo chyba widzicie, że tą drogę tutaj robią. Jest trzynasta dziesięć. Dzisiaj jestem tak wcześnie, no bo dzisiaj wcześnie się zaczyna impreza. Mamy do przygotowania czterdziestolecie ślubu, które zaczyna się o siedemnastej na sali, więc no mam cztery godzinki niecałe. Za kilka minut już będę na miejscu, więc standardowo można powiedzieć, że te cztery godziny, także do zobaczenia na miejscu, zapraszam do oglądania. Dobra, jestem na miejscu. Kurczę, samochody tutaj jakieś stoją. Zobaczcie, to jest przy stacji w ogóle. To jest przy stacji w ogóle, ja się obawiam, że tutaj mnie nawet nie wpusz-, nie wpuszczą tak wcześnie, bo pewnie ludzie tu obiady jedzą. O rety. No nic, jest y, trzynasta dwadzieścia pięć, e-toll już wyłączyłem. trzydzieści pięć minut mi zajął dojazd, tyle mi e-toll wyświetlił. No, czyli tak pięć minut dłużej niż, niż planowałem jechać, bo tak sobie myślałem, że w pół godzinki dojadę. Dobra, jest trzynasta dwadzieścia pięć prawie. Idę się dowiedzieć w ogóle, gdzie tam się będę ustawiał i gdzie mam podjechać, bo nie byłem tutaj jeszcze. Na razie stoję sobie tutaj, o, przyczepkę w lusterku wam pokażę, bo jeszcze dzisiaj jej nie było. Także, także tutaj przy samej stacji. To jest też wjazd na stację, także tutaj, o, właśnie tutaj wjeżdża jakiś samochód, ale nie, nie zastawiam miejsca, spokojnie. Spokojnie, mieszczą się auta, nawet ciężarówka przejedzie, więc spokojnie. Dobra, idę się dowiedzieć co i jak i do zobaczenia później. Się wszystko dowiedzieć. E, tam widzicie restaurację za mną. A może tak się ustawię, bo do tego słońca. E, no i co? Pani mówi, że jeszcze pół godziny, czyli od czternastej będzie dopiero, będzie dopiero miejsce dla mnie. No mogę już sobie trochę rzeczy pownosić, więc nie wiem, może głowy tylko wniosę, no bo jeszcze też nie mam za bardzo jak tam podjechać, bo stoją samochody przede mną. O, tam widzicie, auta stoją, więc za bardzo nie mam też jak podjechać. Tak myślę, że chyba lepiej będzie odczekać te pół godziny niż, niż teraz nosić tak daleko i się zmęczyć. No bo jakbym sobie tu wjechał na ten parking, no to te Tico tutaj stoi. Kurczę, też się nie zmieszczę. Jakby nie było tego Tico, to bym sobie tam wjechał. Zająłbym cały parking i już. Nie no, cały nie, pół bym zajął. Ale jak te Tico tam stoi, to ja się nie zmieszczę. To ja się nie zmieszczę, więc to mi za bardzo nic nie da.
No chyba, żebym tu tak zawinął. Chyba, żebym tu tak zawinął i trochę kołami na trawę sobie wjechał. Nie, to będzie przypał. O, pan tutaj przede mną odjeżdża, to ja sobie chyba muszę tutaj pojechać, zawrócić i wjechać odwrotnie. Tak jak teraz jestem, tylko odwrotnie wjechać i już będzie dobrze. Okej. No i udało się. Udało się, obróciłem tutaj w drugą stronę. I teraz sobie będę pomału wnosił. Fajnie, że ten jeden pan wyjechał i jeszcze jak drugi wyjedzie za chwilę, to, to będzie całkiem super. Otworzę tutaj. Idealnie. Idealnie. Także wszystko fajnie. Także wszystko spoko. O, flaszeczka jak zwykle wywalona. No i nic, pomału będę wnosił. Także odezwę się do was za chwilę. I później sobie zobaczycie, jak wygląda w środku. No, także nie jest źle. Nie jest źle, udało mi się tu ładnie podjechać. No, spoko. No, jak na razie wszystko fajnie. Tam sobie wnoszę. O, już sobie wjechałem skrzyneczką. I tam na lewo wszystko wnoszę. Do samego końca. A tutaj sobie podjechałem tak. I wiecie co? Tak sobie myślę, że nawet fajnie. Nawet fajnie, bo nie jest daleko. Zobaczcie, schodków nie ma za dużo. Dwa schodki tylko przy wejściu, a reszta już jest wszystko na jednym poziomie. Także bardzo fajnie. I co jeszcze? Nawet mi nie przeszkadza ten Ford tutaj, bo teoretycznie wiecie, jakby nie było tego Forda, mógłbym podjechać aż pod same schodki, nie? Aż tam byłbym przy drzwiach przyczepą. Ale z drugiej strony nawet dobrze, że tak jest, bo ja sobie tu zostanę. Ja sobie tutaj zostanę w tym miejscu i wiecie, te parę kroków, ile to tam jest, te pięć sześć metrów, pięć sześć metrów, co bym zyskał, gdyby ten Ford odjechał, a tak, to ja sobie tu zostanę, bo ja tu jestem samochodem prawie w, przy samych tam krzaczkach. Tutaj nikomu nie przeszkadza, przejazd na stację jest. Także nawet nie będę tego ruszał. Tak się fajnie udało wjechać. Przyczepkę trochę, trochę złamać, że tak powiem i, i kurczę, rewelacja. Także jeżeli nie będą nic mówić, to ja to tak zostawię i nie będę już nawet przestawiał samochodu i niech on sobie tu stoi te kilka kroków dalej. To jest spoko, bo no, przy drzwiach nie pozwoliliby mi zostawić, nie? Bo <laughs> przyczepą bym całe te okna zasłonił i, i, i to na pewno kazaliby mi odjechać. A tak, to ja tak zostanę. Jak nic nie będę mówić, to tak zostanę, albo ewentualnie troszeczkę do przodu podjadę i, i spoko. Także wnoszę sobie kolejne rzeczy Mm, tak, żebyście widzieli, to co mam tutaj wziąć. Mm, tak, żebym w jedną rękę mógł złapać. O, może to sobie wezmę. I zabiorę was do środka, może wam coś pokażę. Albo nie, wezmę głowy teraz. Wezmę głowy, bo już mam tą skrzynię przygotowaną. To będzie lepiej, jak wezmę głowy. Tak jest. Może najpierw tą walizeczkę, żeby mi nikt nie jumnął. Także wszystko fajnie. Tak spróbuję, żebyście widzieli coś. Dobra, pozanoszę resztę i widzimy się za chwilę. No i wszystko super, jest czternasta zero zero, a ja mam wszystko w środku, więc mam równiutkie trzy godziny, żeby wszystko przygotować. Już tam w środku, tylko bez noszenia, bo wszystko już sobie wniosłem, także jest super. Zamykam przyczepę, biorę ostatnią walizeczkę z samochodu, z komputerem. No i tyle, mam wszystko już w środku.
Tu mam uplighting, dym i światło.
Dobra, słuchajcie, wszystko już mam gotowe. Byłem już nawet się przebrać. Także zamykam już auto i chodźcie sobie zobaczyć, jak wyszło. No i to tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!
Dobra, punktualnie druga zero zero. Punktualnie druga zero zero, czyli wszystko zgodnie z planem, bo impreza była co do sekundy <laughs> do godziny pierwszej. Tak jak było zaplanowane, tak było rzeczywiście. Chwila, coś do picia sobie miałem wziąć jeszcze. Gdzie to leży? Gdzie to leży? Tutaj nic nie widzicie, ale ja widzę. Mam. Dobra. Impreza była punktualnie do pierwszej. O pierwszej zero zero skończył się ostatni kawałek. I teraz jest druga zero zero. Właśnie skończyłem pakować, czyli, czyli równą, równą godzinkę mi zajęło pakowanie. Dobra. W samochodzie wszystko jest. Tak, etol już mam włączony. Także możemy praktycznie od razu jechać. E, idę tylko obczaić, czy wszystko jest dobrze. Tu wszystko świeci, powietrze jest. Drzwi zamknięte. Wszystko świeci, tu też powietrze jest. W samochodzie wszystko git. Hamulec, kółko, linka, kłódka, łańcuch, kabel, wszystko jest. Dobra. O! No nic, to jedziemy. To jedziemy. Gdzie są pasy? Gdzie są pasy? O! Ty, ale chwileczkę, bo ja tu muszę zawrócić, bo tu jest... Tu jest zakaz. Łojery. Dobra, chwila. Chwila, niech ten ktoś przejedzie tym samochodzikiem. O. Okej. Tak, wyjazd jest z tamtej strony. O, widzicie zawracanie z przyczepką?
Dobra, no nic, to tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!